Pomijając intencje, Savathun sama jest sobie winna. Gdybyśmy tylko wiedzieli o wszystkim, co ukrywa. Te istoty nie widzą siebie jako bogów, nie. Wierzą, że są czymś o wiele większym. A mimo ich mocy, to władcy światła i ciemności, zbawcy ludzkości, doprowadzili do ich upadku. Choć zwyciężyliśmy, musimy pamiętać, że to dopiero przedsmak sukcesu. Będzie ich więcej. Ich moc zblednie wobec tej, którą dzierży ich stwórca, Świadek. Musimy się zmierzyć z nieuniknioną prawdą. Świadek i jego wyznawcy nadchodzą. Wszyscy. Kiedy tu dotrą, zakończymy to, co rozpoczęli.